Cześć, Manko, witam was w najnowszym odcinku na tym kanale. Jest to odcinek, który pojawia się w sobotę i będzie to odcinek z Follow My Instruction. Więc mam nadzieję, że pomoże wam w uśnięciu. Ja dawno też nie nagrywałem tego. <clears throat> Nie nagrywałem Follow My Instruction, więc może trochę być takie drętwe to, ale mam nadzieję, że wyjdzie to i wam się spodoba. Więc tak, mam nadzieję, że będziecie podążać za moimi instrukcjami. Taki odcinek wam się spodoba. Znowu, kolejny raz. Ostatni raz chyba robiłem to w Austrii. Jak się oczywiście nie mylę. I co? My będziemy już powoli zaczynać. Więc tak. Podążaj za moimi instrukcjami i zaśnij. Zaczynamy od tego, że musisz podążać za moim palcem. Musisz podążać za moim palcem i musisz go śledzić. Nie możesz go skupić na ani jeden. Okej, dobra, zapamiętaj. Podążaj za moimi instrukcjami. Śledź palec. O, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Raz ci dodałem utrudnienie. Pamiętaj, że masz lewą rękę śledzić. Rękę masz śledzić i podążać za lewą ręką. Ktoś się zastanawiał, która to jest lewa. Sta. Tylko że wy macie to odwrócone. Wy macie to odwrócone i widzicie to jako moją prawą rękę, ale to jest moja lewa ręka, więc macie podążyć za tą ręką, która jest dla mnie lewą ręką. Więc podążajcie po prostu za tą ręką, która jest wytatuowana. Bardzo dobrze ci idzie. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Już powoli gubisz. Dobrze, dobrze ci poszło. Więc teraz mam dla ciebie kolejne zadanie, które musisz wykonać, żeby móc usnąć. Mam taką nadzieję, że uśniecie przy tym filmiku. A kolejnym zadaniem będzie, ja wam pokazuję liczby na palcach, wy musicie odpowiedzieć mi, ile to jest. I mam nadzieję, że pójdzie ci bardzo dobrze. Więc zaczynamy. 2, dobrze. 10, dobrze. 3, dobrze. 5, dobrze, dobrze.
7, dobrze. 8, dobrze. 3. 3, dobrze. 4, dobrze. Ciężko mi się podnosi na przykład, żeby pokazać 4 palce. Przy lewej ręce tylko, przy prawej nie mam problemu z tym. Tu mam problem. Od razu mi idzie ten. Tu. Nie wiem, dlaczego tak jest. 10, dobrze. 4, dobrze. 10, dobrze. 9, dobrze. Ej, naprawdę ciężko mi się ruszyć palcami. Czuję się, jak mam takie sztywne te palce, nierozgrzane. Muszę rozgrzeć te palce. 7, dobrze. 6, dobrze. 6, dobrze. Dobrze ci się póki co, bardzo dobrze ci idzie. Tylko to jest wszystkie liczby, więc nadzieję, że na razie ci się dobrze. A my lecimy już do kolejnego zdania. Musisz obserwuj tego misia tutaj, tego misia lotnika tutaj, którego ci wskazuję palcem. Lotnik jest tutaj. Musisz go obserwować cały czas. Nie możesz stracić wzroku. Ja będę sobie tu machał po prostu. A ty patrz i skup się na nim cały czas. Ok? Zapamiętaj to. Dobrze ci idzie, póki co dobrze ci. Bardzo dobrze ci idzie. Już powoli zaczynają ręce boleć od machania. Więc wykonałeś to zadanie bardzo dobrze. A będziemy kończyć taki szybki odcinek tutaj przed wami, bo nie miałem pomysłu totalnie. Mam nadzieję, że przygotuję następny odcinek już lepszy. Mam pomysł. A my widzimy się już jutro na kolejnym odcinku. A ja zapraszam na odcinek z Minecraft lub poprzednie odcinki. Albo na poprzednie Follow My Instruction, więc cześć, na razie, bye, dobranoc.